Pogadajmy. Witam serdecznie, z tej strony Patol. Dzisiaj taki trochę, trochę inny format, trochę inny format, bo pogadamy sobie o tym, co zaszło w zeszłym roku i o tym, co może nastąpić w przyszłym. Otóż zrobimy sobie takie podsumowanie i takie cele jakby, cele yy, na przyszły, na przyszły rok. Także no, przede wszystkim bardzo, bardzo się cieszę z tego, że rozpocząłem ten kanał, bo sprawia mi on naprawdę sporo frajdy. Ale po kolei, po kolei. Yy, tutaj w ogóle mam. Dzisiaj jest taki, taki niesamowity materiał, prawda? Niesamowity materiał i sobie przygotowałem informację. Kto by się, kto by się spodziewał, że Patol siądzie, coś zrobi, a tu proszę, niespodzianka. No i otóż tak. Kanał rozpoczął się piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czyli, czyli uwaga, teraz ci, co potrafią dobrze liczyć, to dokładnie tak, cztery miesiące temu. Cztery miesiące temu rozpocząłem kanał i nie wiem, zrobiłem to całkowicie hobbystycznie i, i, i podejrzewam, że dalej będę to tak właśnie ciągnął, bo podoba mi się to, co robię na tym kanale i sprawia mi to no, sporą radość, tak? Mm, oprócz, oprócz tego mam już w tym momencie dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć filmików na kanale, całkiem sporo, tak? dwadzieścia dziewięć mi się wydaje, że no tam policzmy tak, że każdy po pół godzinie, no to mamy tutaj y, prawie, prawie piętnaście godzin materiału, tak? To są też dłuższe, także można by to podciągnąć do, eh, wydaje mi się, że dwudziestu. Także no coś tam jest już, tak, rozwija się biblioteka, tam, tam te wszystkie rzeczy, coraz więcej, coraz więcej. I teraz przechodzimy, przechodzimy do tego, do tego, co jest, co jest tak, jak na, tak naprawdę y, najfajniejsze w tym wszystkim, czyli statystyki. To jest, to jest, to jest w ogóle, tak powiem ludziom, ci, którzy y, nie mają kanału na YouTube, to, to jest najfajniejsza rzecz statystyki. Sobie patrzysz, tam rośnie, spada, widzisz, które filmiki są fajne, które mniej. No to jest świetne, ja wam naprawdę polecam założyć kanał i, i patrzeć tylko, jak te cyferki skaczą, bo fajne, fajne, polecam, tak, to ode mnie taka, że polecam. I otóż tak, mam trzydziestu siedmiu subskrybentów, W tym, na ten moment, jak nagrywam ten filmik, prawda? Mam tysiąc osiemdziesiąt cztery wyświetlenia, taki, taki głąb jak ja, tysiąc, tysiąc osiemdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt cztery osoby odpaliły mój filmik. No przecież to jest, to są takie kosmiczne liczby dla mnie. Niesamowite. I uwaga teraz, uwaga teraz, godziny, godziny oglądania. sto pięćdziesiąt osiem godzin oglądania moich filmów. To przecież to ja y, nie mam, to, to, to gry się szybciej przechodzi niż to, ile wy oglądaliście moje filmiki. No to jest, to jest, nie wiem, no jestem pod wielkim wrażeniem, że w ogóle ludzie przychodzą na mój kanał, prawda, przychodzą na mój kanał i odpalają filmik i potrafią obejrzeć od początku do końca. No jest bardzo mi miło, bardzo się cieszę z tego powodu. No super, tak? Bardzo się cieszę i podejrzewam, że większość tych godzin jest tutaj nabijana przez Aleksandra Nowaka i Dzika Stara, no bo to są tak naprawdę jedyne osoby, które, które komentują, które komentują filmiki. Bardzo wam za to dziękuję, bo dostaję spory feedback. Do Dzika ostatnio się zwróciłem, żeby mi powiedział S C P, proszę, był komentarz S C P, co robi dzwonek w S C P i ja wszystko wiem, ja nie muszę szukać i ja mam szybciej, mogę sobie nagrać i wszystko wiem. I bardzo dziękuję za to. To jest, to jest super, bardzo mi się to podobało. I teraz jeszcze tak, bo chciałem powiedzieć o, jak już lecimy po tych wszystkich wyświetleniach, to teraz trochę tak zejdźmy stąd. Troszeczkę tak, tak niżej, nie? Że dużo, że dużo, że dużo. To powiem teraz taki, taki, taki gorszy, znaczy najgorszy filmik, jaki jest na kanale i tutaj też mam, zaraz. Najgorszy filmik na kanale to jest Z powrotem w wodzie, tak? Z powrotem w wodzie to jest pierwszy odcinek Subnautiki na kanale i teraz jest tutaj właśnie też dla porównania najlepszy filmik. Świetny początek kanału. To jest pierwszy odcinek z Isaaca i tutaj mamy taki, taką fajną różnicę, bo mamy Subnautica pierwszy odcinek, ona wyszła jakoś tam niedługo, niedługo później po tym, po tym Isaacu, no i Subnautica ma osiem wyświetleń, proszę Państwa, osiem wyświetleń Subnautica, no nie jest to jakiś szałowy wynik, tak? E, I mamy też, mamy też Isaaca, ten, ten początek, pierwszy odcinek, który ma sto jedenaście wyświetleń, także no to widzicie, to jest taki no drobna, drobna różnica w wyświetleniach. Też z tego powodu trochę nie nagrywam tej Subnautiki, bo yy, zauważyłem, szczerze powiedziawszy, że nie ma za bardzo w tym sensu, bo jak jest ta Subnautica, tak? Mamy sobie tą Subnautikę i oni robią, dodają kolejny update. I oni teraz dodają dźwięki, także trzeba przechodzić od początku. Potem pewnie coś jeszcze pozmieniają i znów będzie trzeba przechodzić od początku. Dlatego ja chwilę poczekam, tak mi się wydaje, że z kilka miesięcy, dobrych kilka miesięcy poczekam i dopiero zacznę od nowa tak jakby tą serię, gdzie już będzie wszystko działające i będą tylko po prostu dodawać te jakby dalsze etapy gry, a nie zmieniać grę od podstaw, bo to granie od początku za każdym razem, no to jest trochę bez sensu. No i cóż, no to, to jest, to jest taka, ta, to, taki, taki trochę smutne dla mnie, bo Subnautica to jest ta gra, która rzeczywiście, no rzeczywiście mi się bardzo podoba i, i szkoda, że ona nie ma wyświetleń, ale Ale, no ale, ale no cóż. No i tak, no i właśnie był ten Isaac, który ma najwięcej wyświetleń, no to to jest, no nie wiem, no z, z tym przyszedłem w ogóle też, taka ciekawostka, to już powtarzałem nie jeden raz na filmikach, ale tutaj też warto wspomnieć, że na Gramy na Maxa tak naprawdę zacząłem tą przygodę z nagrywaniem tych filmików i no jak ktoś by chciał sobie zobaczyć, to może tam wejść. Mam tam jedną niedokończoną serię, do której też się zabieram i zabieram, także nie wiem kiedy nagram. Jest to, jest to metro, a, poza, a i tak nie mogę teraz, bo nie mam Elgato. To tak czy inaczej, no to no cóż, cóż, nie wyjdzie. Ale tam mam początek tych, tych filmików i chyba zacząłem tam tak samo, nie, nie zacząłem Isaaciem, zacząłem tam Subnautiką i dopiero potem zacząłem grać w Isaaca. No i jak ktoś chce, to może zobaczyć, tak, nie wiem, no chciałbym powiedzieć, że polecam ten pierwszy odcinek Subnautiki, ale sam boję się go odpalać, tak, bo to, to może być, to jest generalnie oglądanie swoich filmików, to budzi się w człowieku taka, taki ścisk, nie? Tutaj gdzieś mniej więcej o tak odtąd się zaczyna i on idzie tu i czuję taki ścisk. I to, to jest, to się fajnie nazywa żenada, prawda? No i to właśnie coś takiego występuje i boję się, że jak odpalę ten filmik, to ta żenada będzie tak mocna, że może mnie zabić, nie? To tak, to tak, to jest takie, takie moje jedno, jedna z rzeczy, których się boję przy oglądaniu tego filmu, dlatego jeszcze go nie odpaliłem. Pewnie to, pewnie to zrobię w jak najbliższym czasie. No i cóż. I generalnie, no tak jak powiedziałem na początku, sprawia mi to sporo frajdy. Bardzo się cieszę z robienia tego i także na pewno to będę robił i no nie zamierzam, nie zamierzam teraz tego zostawiać. Teraz jak już zrobiliśmy sobie to takie podsumowanie tamtego zeszłego roku, tak, bardzo mi się wydaje, że bardzo udany. Wszystko, co tam jest, no to jestem, generalnie jestem zadowolony z tego, co się tam znajduje. Teraz jest część, która co chcę zrobić. Tutaj też zapisałem, bo przecież mam pamięć złotej rybki, to, to jednak trzeba coś tam zapisać. No i tak, o, przede wszystkim to tak jak, to tak jak powiedziałem z tym Elgato, tak? Przede wszystkim to teraz zamierzam kupić Elgato, teraz już miałem kupić je wcześniej, no ale wiecie, święta, sylwester, także no tutaj się wyda pieniądze, tam się wyda pieniądze i okazuje się, że już tak dużo ich nie ma. Także chciałem poczekać sobie, przeżyć ten okres świąteczny i dopiero potem tak na luźno, na spokojnie, fantastycznie, żeby sobie kupić dopiero Elgato. No i teraz zaczynam szukać Elgato, tylko że szukam jakiegoś używanego, bo tak naprawdę no te, to Elgato, które ja chcę sobie kupić, kosztuje siedemset złotych, tak?
No jest to sporo. Widziałem tam jakieś za trzysta dziewięćdziesiąt, także to już jest zeszła cena, tak? I to jest, to jest spoko. I szukam dalej, tak jak będzie, jak znajdę za trzysta, to od razu kupuję. I jak kupię, jak kupię Elgato, to od razu będę robił Isaaca, tak? No bo tak naprawdę, no nie oszukujmy się, nie oszukujmy się, przebitka na wyświetleniach jest spora. Jak mamy, jak mam mieć, jak mam dwadzieścia wyświetleń na innych filmikach, tak, na, na S C P czy gdzieś tam na jakimś innym, no to tutaj miałem y, po takim samym czasie pięćdziesiąt siedemdziesiąt na przykład. Nie? To jest, to jest duża przebitka, a mi, jako osobie, która robi te filmiki, no to fajnie jest. Znaczy generalnie lubię Isaaca, tak? Nie będę grał na kanale w gry, których nie lubię, bo no bo nie widzę w tym sensu, tak? Jeżeli to jest, to jest żeby się, żeby czuć fajnie, żeby cieszyć się z tego, co się robi, no to nie można robić tego, co, czego się nie chce. No dlatego Isaac mi się podoba, bo i wy lubicie oglądać, i ja lubię nagrywać, i nie ma przegranych, prawda? No. Także Isaac na pewno wróci razem z Elgato, tak? Przyjdzie Elgato i będzie Isaac, to jest od razu, nie? To jest pewniaczek i, i tak będzie i już. Teraz kolejna rzecz. A, tu sobie napisałem, że bardzo napisałem ten oryginalnie, prawda, wszelkiego rodzaju eksperymenty, tak? Wytłumaczył, napisał, powiedział. Tak jak mieliśmy, chciałem porobić jakieś tam jeszcze inne rzeczy, tak? Tak na przykład ten format, co teraz robię, to jest też coś zupełnie innego, tak? Bo tutaj nie mam nic przed sobą, żadnej gry, czym mogę się zająć i dopiero do tego zacząć mówić, tylko po prostu muszę siąść i, i, i mówić, tak? Że to i to i to i to i fajnie, żebym się nie zacinał przy tym, no to też jest taki pewien plusik i to jest zupełnie co innego niż nagrywanie przed, przed grami, bo na grze musisz się skupić i, i możesz sobie gadać, tak? Jeżeli coś przerwiesz na chwilę, no to dalej jest gra i ktoś może pooglądać grę, nie? To taki... A tutaj nie ma, nie ma gry. Tutaj jest, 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 jest Patryk, jest kamera, no i ewentualnie coś pomiędzy, tak jak tutaj jest lampka i kawa, tak? Ale, ale generalnie to się sprowadza do tego, że to muszę być tylko ja na tej kamerze i, i to jest, to jest takie zupełnie inne. No to tak a propos eksperymentów, nie? Tak samo miałem to, y, ten odcinek z Isaaca, który był strasznie nudny i jak go montowałem, to myślałem sobie, no nie, ja nie wiem, jak ja to zmontuję. No i zrobiłem, to było chyba z kamerą wśród graczy, tak się nazywał ten filmik. Też no, nie wiem, no czerpałem przyjemność z tworzenia go. Zrobiłem, popatrzyłem sobie, okej, nie, może być, nie? I wrzuciłem na kanał. Nie był jakoś bardzo dislike'owany, znaczy miał jednego dislike'a i chyba trzy lajki, także nie jest najgorzej. Mogło być <laughs> zdecydowanie gorzej. Nie miałem też jakichś komentarzy, które były, yy, które mówiły, że nie rób tego, bo to jest złe i ludzie od tego umierają, także jest okej.
To jest, to jest plusik. No i będę robił jakiegoś różnego rzeczy, różnego rodzaju takie rzeczy, no bo to jest, to jednak tak popycha do przodu ten kanał, tak? Rozwija w jakimś tam stopniu, czy w tę, czy w inną stronę. Także zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Na pewno nie będzie to przeważająca ilość kontentu, tak? Te, te eksperymenty, tylko to będzie coś na, raz na jakiś czas, bo no, no, no generalnie to granie w gry, to i tak gram w gry i, i, i lubię, i jak to komuś się podoba oglądanie, jak gram w gry, to jest fajnie, także to będzie, to będzie podstawowy taki, taki rdzeń tego kanału, a potem zobaczymy, tak? To się wie, to, to się może zmienić w każdej chwili, znaczy w każdej chwili, tam jak, jak mi się te coś pokręci we łbie, no to może być co, co innego w pewnym momencie, ale na razie chcę utrzymywać to tak, że to jest rdzeń i oprócz tego coś do tego gdzieś tam w międzyczasie dorzucać, jak będzie czas. O, jak, jak będzie czas, to jest ważne. Kolejna rzecz. O, i to jest, <laughs> i to jest, to jest, to mi się podoba, bo to jest taki plan, który nie wiem, kiedy wejdzie w życie, tak? Bo chciałem, chciałbym e, zacząć, za, zacząć robić streamy na tym kanale, tak? No streamy, fajna rzecz, tak? Są ludzie, se streamujesz, mówisz do kamery. Niewiele to się różni od tego, co robię teraz tak naprawdę. Yy, poza tym jest fajniejszy kontakt z widzami, nie? No to, to, to jest super. Tylko że nie wiem, kiedy to będzie miało miejsce. Czy to będzie miało w tej połowie roku, czy w drugiej połowie roku. No bo teraz no nie mam za bardzo możliwości do tego. Yy, oprócz tego, znaczy Elgato to nie jest, najmniej, to jest najmniejszy problem, tak? Generalnie no nie mam, nie mam możliwości, żeby to teraz robić, także albo w tej w pierwszej połowie, albo w drugiej. Zależy, zobaczymy. Zobaczymy, ale jest plan, żeby one się w końcu zaczęły, nie? To, to byłoby bardzo fajnie i jak to się, jak to się uda osiągnąć w tym roku, no to będę, będę zadowolony. To są, to są na razie takie plany ogólne, nie? To jest taki... Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę się tego trzymał, co tutaj sobie chcę, chciałem, zaplanowałem i może być ciekawe tak. I ktoś, ktoś się zapyta, może ktoś się zapytać, prawda? Patryk, Patryk, a ty powiedz nam, po, jak tutaj się tak powiedz nam teraz, yy, co ty, ile ty byś chciał mieć subskrypcji? Ile ty byś chciał mieć wyświetleń na filmikach? I, i co, i co Patryk, Patryk, Patryk odpowie wam? Patryk wam teraz odpowie, że generalnie, generalnie to ma to w dupie, bo czerpię przyjemność z robienia tego i nie robię tego w żadnym wypadku mm, po to, żeby jakoś gdzieś tam się wybić. Po prostu sprawia mi przyjemność, robię, tak? Jakby, jak nie będzie mi sprawiało przyjemności, to przestanę robić. O, o to, o to, o to chodzi. Znaczy, oczywiście, że fajnie jest mieć tam większą widownię. Przede wszystkim, co bym chciał mieć? Co bym chciał mieć, to chciałbym mieć więcej komentarzy z jakąś tam krytyką albo z jakimś tam mówieniem, co jest źle, co jest nie tak, żeby dało się coś z tym zrobić, tak? Poprawić i tak dalej, bo Podejrzewam, że każda osoba, która zaczyna YouTube'a, nie ma pojęcia, co robi. I to jest, to jest właśnie to, że nie masz, nie masz zupełnie pojęcia, gdzie jesteś, co, jak co zrobić. Ja się patrzę i no dobra, wrzuciłem filmik i potem są te tagi. Jezu, jak ja te tagi zrobię? I myślisz sobie, kurde, no tagi to niby proste, nie? Ale trzeba tutaj wymyślić. I w pewnym momencie zaczynasz łapać ten tryb, że wiesz, jak te tagi powinny wyglądać. Widzisz, że wrzucisz jakiś tag i on się gdzieś tam filmik wyświetli. I to jest, to jest takie, no cały czas, cały czas się uczę, nawet w tym momencie, tak? To, to wszystko, co robię na bieżąco, to jest nauka tego, jak to, jak to będzie, jak to będzie, będzie rozwijane, tak? No i nie wiem, nigdy, nigdy nie podchodziłem do tego tak, żeby mieć dużo wyświetleń i dużo subskrypcji. Raczej robię to tak, żeby se pogadać, se pograć, porobić, pomontować, bo to mi sprawia przyjemność i, i to jest chyba w tym wszystkim najfajniejsze. Także wydaje mi się, że, że to już powoli możemy kończyć ten filmik, tak? Bo chyba co chciałem, to powiedziałem. I cóż, no, ode mnie, ode mnie to tyle. I mam nadzieję, że ten rok będzie jeszcze lepszy niż poprzedni.